Mamy problem.
Co?
Nie ma gniazdka.
Jakiego? A!
Możesz mi powiedzieć, w jaki sposób dobrać się do tych danych?
Napisała do nas Ania, nasza ukochana Bielska, i pyta się o Ashera. Czy mamy coś Ashera? Trochę ten na moje płotko. Jest coś? Bo macie pozdrowienia tylko.
Bardzo przykro nam i dziękuję za pozdrowienia, ale nam bardzo przykro.
Nam, nam też jest przykro. Aniu, pozdrawiam cię bardzo mocno.
Jesteśmy nieprzekupni.
Michał Majda pyta się o Emilię.
Jeszcze.
No, mało, mało wiedzenie, to pięć pytań wystarczająco dużo. Gratulujemy Krzysztofie. Jennifer Page na kasetce Love, tam będzie dużo więcej przebojów. To jest nowa składanka na walentynki, która się ukazała.
Bardzo dużo przebojów.
Eee, tutaj jest między innymi i Jennifer Page, i Chris Rea, i Crowded House, i Zucchero, i Roberta Flack, i Lou Reed, i Foreigner, i Malcolm McLaren, i Beloved, i Neneh Cherry, i Rod Stewart, i Phil Collins, Laura Branigan, Moody Blues, ten C C i Rod Stewart. Gratulujemy, że wreszcie coś się udało. Perfect, Smashing Pumpkins dzisiaj na dwudziestym piątym i oczko w dół.
Zmienił na
Nie, dokładnie się nazywa Vanilla Ice, ponieważ on teraz jak gdyby odbrązowić yy, swoje nazwisko.
Ogniem i mieczem mogli dziś w Warszawie obejrzeć dziennikarze.
Nagrał hardcore hip-hopową płytę.
Pokaz filmu Jerzego Hoffmana odbył się na tydzień przed ogólnopolską premierą.
No wiem właśnie, myślałam, że zmienił jakoś. Ja ostatnio widziałam na Vivie Snow, dobrze mówię?
Na konferencji padały pytania, dla kogo film został nakręcony.
Snow, nie? Ten O! Mam tylko jakiś inny kawałek jego, tylko
Jak sam reżyser mówił, pięćdziesiąt dziewięć procent spośród ankietowanych internautów zwykle spędza przed monitorem ponad dwadzieścia jeden godzin tygodniowo. trzydzieści osiem procent badanych osób twierdzi, że odczuło
Ty, to mało.
Przed komputerem?
negatywny wpływ korzystania z komputera na swój wzrok.
Osiem razy pięć.
Według autorów badań jest to zjawisko niepokojące, że czterdzieści procent internautów nic nie robi, by chronić swoje oczy.
Nie, na głowę. A co tam robi?
Ja kupiłam okulary
Bez centa nie ma dolara,
Okularki z
specjalnie.
mawiają co oszczędniejsi z Amerykanów.
antyrefleksem, kolego.
Okazuje się, że bez centa nie ma też
O.
Ja trzydzieści pięć godzin siedzę w tygodniu.
miliona.
Po siedemdziesiąt złotych szkło jedno, skarbeczku.
Amerykańska firma numizmatyczna Littleton Coin Company kupiła od prywatnego, anonimowego kolekcjonera ponad milion siedemset tysięcy monet jedno- i pięciocentowych.
Ja w ogóle bardziej mi to załatwić.
Josephina Baker, proszę. Nie będę się rozbierać teraz jeszcze.
Tak, tak.
Chodź, wisiaczku.
Wiedziałem, że torcik.
Jaki torcik? Jaki torcik?
Jako najstarszy uczestnik tej, jako najstarszy uczestnik tej awanturki.
Życzenia.
Od, od naszych...
Ale Wioli trzeba poczekać do północy, no.
Z prezentem do północy, okej.
Do rozpakowania.
Życzenia.
Od nas wszystkich.
Bisiorek ma dzisiaj urodziny, wszystkiego najlepszego, Bisiorek.
Wie...
Czekajcie, to już sześćdziesiątka, tak? Bo sześć śmie...
Remo, Remo, wiemy, że przez pół roku byłeś chory na klasy, klasyczną chorobę, ale chciałeś powiedzieć, że mamy kurwa...
Remo! Ty no podnieś! Ej!
Weź to sławkę.
No słyszę was, kurwa, no.
Sześć lat skończyliście, a nie Bisior ma urodziny.
Nasze rady skończyło sześć lat, ten tort jest również dla ciebie, mój drogi.
A, dziękuję bardzo. A ja tu jestem tylko od ilu czterech, tak? Nie, to...
No, ale wiesz.
Z małą ośmiomiesięczną przerwą na, na konkurencję. Nie martwcie się.
Trzeba było zrobić do
No.
I chcieliśmy powiedzieć, że ten prezent, to, że przynieśliśmy na listę dwadzieścia jeden, nie znaczy, że jest dla was.
Dla
To jest dla wszystkich pracowników.
To dla króla teraz, tak?
Tak. Tak miało to zabrzmieć.
Ten król, kurwa, no.
No właśnie, dużo z... Ja już nie.
To ja zdmuchnę.
Tylko może nie we mnie.
No nie daj rady, no.
Ale piosenkę ci się skończy.
To miały być szóstki, zauważyłeś?
Uuu. Mam sobie zrobić zdjęcie jeszcze. Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję również w imieniu...
O, dziękuję za ten prezent.
Najlepsza jest kartka.
Idziemy tak, nie kręć, nie kręć, bo cię skręci za chwilę. Już zgaś to światło.
Gdzie są te kubki?
Ja mam.
Adam, ściemnij.
Tutaj.
No patrz, nie rozpakował.
A ten co?
Nie tak blisko, koleżanka, nie tak blisko.
Sprawdzimy?
Dobra, zaraz, zaraz, poczekaj, moment. Przed chwilą mieliśmy tutaj małą, mały jubileusz. <clears throat> Tort nam wręczono, znaczy mnie, to już mówię jak król. <laughs> My król. Czy ja myślę w imieniu podwójnym, z okazji naszego sześciolecia, bo to już lista pięć lat, radio sześć lat, starzejemy się i czas ustąpić miejsca nowym. A co do tej pory w naszym dwieście sześćdziesiątym trzecim notowaniu w naszym sypie, na czterdziestym pierwszym Bad Boys Blue Love in My Car dziewięćdziesiąt dziewięć, na czterdziestym Bryan Adams, trzydziesty dziewiąty The Lighthouse Family, trzydziesty ósmy dwie nowości Sound of Reels i Jennifer Brown, trzydziesty siódmy. Już?
Czekaj, czekaj.
Wysta... Przycisz trochę, bo ja muszę słyszeć, wiesz? Hej,
Co jak co, co nie, no ale...
Co jak co?
To jest taki grzech.
Wystarczy ten C P P P.
Co?
No to jest.
Eee.
Zmyłkę zrobili.
Doktor zakatarzony. To będzie...
Już niedługo nowy singiel, tym razem samolotek w brzuchu, spadek z drugiego na dziewiąte i jedenaście tygodni z nami w zestawieniu O Lipę.
Wenet.
Człowiek znikąd, który sprzedał dużo płyt już jak na razie. Przynajmniej w Niemczech, w Austrii, Szwajcarii.
Kamil jak zwykle.
Słuchasz listy dwadzieścia i jeden.
Hi, we're the Spice Girls on Radio Manhattan.
Panie w bieli cztery, dzisiaj do góry, z trzynastego na ósme i osiem tygodni z nami, goodbye.
Patrz jak pomachał.